Dzień dobry, witam serdecznie. Jak możecie zauważyć, przychodzę dzisiaj do Was ze swoimi śmieciami, czyli projekt Denko. Opowiem Wam króciutko w kilku zdaniach o każdym z tych produktów. Tak samo jak w poprzednim filmie i tak samo w tym. Część produktów już zdążyłam wyrzucić głównie do włosów i dlatego też od nich zaczniemy. Szampon Herbal Essence jest to mój ulubieniec. Na szczęście mam jeszcze jedno opakowanie, bo on, kurczę, jest chyba wycofywany z Rossmanna. Jakiś czas temu, no już dobre kilka miesięcy, zniknął z Hebe, były dostępne inne po prostu wersje tego szamponu, a teraz go nie ma w Rossmannie. Jest to bardzo niestety niepokojące, bo jest to jeden z fajniejszych szamponów. Przede wszystkim, jak już mówiłam, dobrze domywa, jego moc jest średnia, więc jeżeli tak jak ja nie przepadacie za myciem codziennym, delikatnym szamponem i potrzebujecie czegoś mocniejszego, ale nie chcielibyście stawiać na te najmocniejsze detergenty, to on był, kurczę, bardzo dobrą <laughs> propozycją i teraz mnie trochę martwi w takim razie, na co go zamienię. Mam obecnie szampon z Hebe, ale no to nie jest to samo. Na promocji nie miał jakoś zatrważająco wysokiej ceny, samo opakowanie było dosyć duże, był wydajny, świetnie się pienił, dobrze domywał, nie podrażniał skóry głowy, nie miał C B, jeżeli dla kogoś to jest ważne, nie przeciążał też włosów, ale nie powodował również nadmiernego puchu. Także to był mój ulubieniec. No jak to się mówi, trudno. No ale jeżeli szampon z Hebe tak nie do końca mi się sprawdzi, jak już go zużyję do zera, no to będzie trzeba wymienić na coś innego. Natomiast z Hebe bardzo dobrze sprawdzała mi się maska emolientowa do włosów wysokoporowatych. Jest cudowna i obecnie zostaje moim ulubieńcem. Odkryłam ją dzięki jednej dziewczynie. Nie pamiętam, jak ta dziewczyna się nazywała, ale jeżeli mi się przypomni, to tutaj oczywiście macie nazwę. Sama maska jest genialna. Oczywiście dociąża, jak to emolienty, ale jednocześnie nie przeciąża tych włosów, nie robią się po niej strąki i też te włosy są takie mimo wszystko gładsze, ale dalej takie lejące się, a poza tym jest tania. Ma duże opakowanie, dobrze się nabiera, nie mam właściwie na co narzekać, jeżeli chodzi o jej działanie. Nakładam ją oczywiście na całe włosy, ale również też od nasady, tak delikatnie, żeby ujarzmić również baby hairy. W ten sposób również mi się sprawdzała, więc jestem z niej naprawdę zadowolona. A drugą odżywką emolientową jest Happy P E H. Ją również zużyłam do zera i już zdążyłam wyrzucić, bo opakowanie było ponownie dosyć spore. Szkoda tego trzymać, żeby zawalało mi po prostu miejsce w szafce. Jeżeli chodzi o jej jakość, ja byłam zadowolona. Również to samo. Dociąża, wygładza te włosy, ale ich nie przeciąża. Zwykle też takie odżywki nakładam praktycznie codziennie, z małymi wyjątkami, bo moje włosy lubią się puszyć. Jeżeli one wyczują troszkę wilgoci, to zaraz wszystko idzie w innym kierunku i robi się straszna choinka na głowie.
Więc ja je dociążam, nie chcę, żeby się zaczęły kręcić. Mogę takich odżywek używać często, dlatego że moje włosy, jak już mówiłam, się puszą. A druga sprawa jest taka, że ja je zostawiam dosłownie na kilka minutek. Raczej nie trzymam tak, wiecie, ze dwadzieścia. Dosłownie chwilę tylko przy myciu i właśnie czegoś takiego szukam, żeby przed szamponem lub po szamponie to mi wystarczyło, aby wygładzić delikatnie te włosy, ponieważ ja nie dążę do takiej idealnej, perfekcyjnej tafli, wolę jednak troszkę więcej objętości. W każdym razie ona również mi się tak sprawdzała, czy to do O M O, czy O M, albo M O, to <laughs> zależy jak mi wyszło przy myciu. Natomiast to opakowanie jest dosyć problematyczne. Przez to, że u góry i na dole mamy um, płaskie opakowanie, to na tych kantach zbierało się dosyć sporo odżywki i trzeba by było rozciąć to opakowanie, żeby wygrzewać dosłownie wszystko ze środka. No jak mamy klasyczną plastikową tubeczkę, no to jesteśmy prawie wszystko w stanie wyjąć, no i też łatwiej jest to później przeciąć, żeby wygrzebać całą resztę. Dajcie znać, czy tylko ja po prostu wygrzebuję tyle, ile się da z opakowań, czy jak już skończycie i nie leci, to po prostu do kosza. Możemy teraz przejść do pielęgnacji i zaczniemy sobie od demakijażu, a mianowicie zużyłam płyn micelarny z Sorai i szczerze mówiąc, ja już Wam kiedyś mówiłam, że dla mnie te wszystkie płyny są niemalże identyczne, a oczy zmywam zupełnie czymś innym, więc y, ten płyn również mogę polecić. Czasami na koniec jeszcze tak, żeby dokładnie domyć te oczy, to troszkę nabierałam tego płynu na wacik, ale nie zauważyłam żadnego szczypania, natomiast nie myłam też głównie nim na przykład tuszu, bo uważam, że to jest bezsensowne męczenie się, kiedy mam coś lepszego. Ale ogólnie ten płyn mogę polecić, zwłaszcza że on na promocji jest teraz w Rossmannie i jest chyba w ogóle wycofywany, więc jeżeli lubicie coś takiego, to warto by było się zaopatrzyć, jeżeli jest to Wasz ulubieniec. Natomiast moim ulubieńcem już niezmiernie od naprawdę długiego czasu jest płyn dwufazowy od Nivei. Zużyłam ten niebieski, teraz używam różowego i one świetnie domywają mi zarówno tusz zwykły, wodoodporny, jakiś liner, kredki zastygające. Jak użyję Nyxa czy Inglota, nie ma to żadnego znaczenia. Tym płynem wszystko bardzo ładnie mi się domywa. Um, czy szczypia w oczy? Słyszałam takie opinie, że tak, u mnie jest wszystko w porządku, nie jest absolutnie uciążliwy, tak jak miałam kiedyś ten płyn do wrażliwych oczu i strasznie piekł. Tutaj u mnie tego nie ma, ale uprzedzam, że niektórzy na to się skarżyli, więc podkreślam, u mnie jest wszystko w porządku i na pewno wrócę do niego jeszcze nieraz. Um, może teraz przejdę jeszcze do mycia ciała, bo zapomniałam o tym, a mianowicie, uwaga, bo jest na nim osad, <laughs> ale to opakowanie też leci już do wyrzucenia. W każdym razie, pianki z Ritualsa miałam jeszcze taką białą z Sakury i I jeszcze Rituals of Karma w takim niebieskim opakowaniu. Szczerze mówiąc, one jakościowo dla mnie są wszystkie bardzo podobne i jest to tak naprawdę kwestia, jaki zapach Wam najbardziej przypadł do gustu. U mnie jest to mer, kocham mer. No, ale przejdźmy do jakości. Jest to żel, który wychodzi po prostu z dozownika i on zamienia się w taką gęstą piankę. Ojeju, tu nawet bardzo intensywnie jeszcze to daję, a ta pianka jest już zużyta do zera. Jest to akurat męska, ale używałam jej do dłoni i kurczę, one wszystkie są naprawdę bardzo fajne. Przede wszystkim w momencie, kiedy myjecie się tą pianką, ona zostawia taki bardzo delikatny, subtelny film na skórze, ale to nie jest coś takiego, co by Wam przeszkadzało. Po prostu czujecie, że ta skóra nie jest tak chamsko domyta mydłem, tylko tak odrobinkę nawilżona, domyta, ale jednak utulona. O, może coś takiego, że to jest dobre słowo. Także ja je bardzo lubię. Specjalnie nie będę ich kupować, ale są świetne, tak żeby zrobić sobie małe spa, taką przyjemność, zwłaszcza jak będę miała mer, a mam jeszcze, mam jeszcze dużo opakowanie mer i może małą sakurę Wam wrzucę też na rozdanie. One są naprawdę bardzo przyjemne w użytkowaniu. Przejdziemy do jeszcze jednego produktu, przy którym nie mam opakowania, ale możecie sobie wyobrazić, że coś tu jest. W każdym razie mówię o peelingu enzymatycznym Onskin. Jest to peeling z Rossmanna, który kosztował naprawdę niedużo, jakieś kilkanaście złotych, zwłaszcza że takie produkty można dorwać non-stop na jakichś promocjach. Nie wiem, czy ta marka jest jeszcze dostępna, ale jeżeli tak, to mogę Wam wspomnieć, że jest to nie najgorszy zamiennik tego peelingu enzymatycznego od A Vegan. Wiem, że ten peeling miał naprawdę mnóstwo zwolenników i czy ktoś mi jest w stanie wyjaśnić, dlaczego marki wycofują najlepsze produkty, które się w większości sprawdzają? <laughs> Nie mam pojęcia, co tu się stało, ale ten ze Skin On jest nawet troszkę lepszy. Chyba że nie lubicie niacynamidu. Ale z drugiej strony jest to peeling, więc nie trzymacie tego zbyt długo na swojej skórze, nie zostaje na cały dzień. Poza tym, oczywiście poza enzymami, ma jeszcze kwas migdałowy, co też sprawia, że peeling działa od razu, bo kwasy mają szybkie działanie, za to enzymy działają po dłuższym czasie i potrzebują zazwyczaj kilku dni, żebyście mogli zobaczyć ich pełne działanie. Także uważam, że jest to fajna propozycja. Nie podrażnia mi skóry, nie czuję szypienia, nie ma zaczerwienienia. To jest też bardzo duży plus, że mimo połączenia enzymu i kwasów, jednak te inne substancje na tyle łagodzą tą naszą twarz, że ten peeling jest dalej delikatny. Kurczę, coś się znowu zaczyna ciemno robić. Jak znowu zacznie padać, Słyszycie, że pada, prawda? Mam nadzieję, że uda mi się to wyciszyć w montażu i że jakość jeszcze tego nagrania nie będzie tragiczna, więc przejdźmy szybciutko do tej maski. A nałożyłam ją na twarz, oczywiście co nieco musiałam przyciąć, bo każda ta maska jest dla mnie za duża i niewygodna po prostu w noszeniu. W każdym razie esencji było na tyle dużo, że mogłam sobie jeszcze przenieść na szyję, na dekolt. To jest standard przy takich opakowaniach. Natomiast bardzo szybko zaczęły mnie piec policzki, twarz się zaczerwieniła. Troszkę później to minęło, ale to nie było najprzyjemniejsze doznanie, zwłaszcza że mam inne, lepsze maseczki. Na przykład ta z Nacomi jest absolutnie genialna. Natomiast e, jeżeli chodzi o te, to faktycznie twarz po ściągnięciu była nawilżona, taka dosyć mocno lepiąca się. Nie czułam się jakoś rewelacyjnie. Później wydaje mi się, że przez ten zapach jeszcze na koniec zaczęła mnie głowa boleć, więc dla mnie ta maska jest skreślona. Powiedziałabym takie mocne dwa na dziesięć. Natomiast użyłam jeszcze jednej, oczywiście nie tego samego dnia, ale później ona również jest z tego zestawu z Notino. I to miała być maska relaksująca, znowu z niacynamidem, więc powinna ewentualnie wyciszyć nam nasze nieprzyjemności na twarzy. O kurde, ale leje. A Wiktoria do mnie pisze i pyta, czy zrobiłam już makijaż, bo taka ładna pogoda dzisiaj. Otworzyłam maseczkę i mimo że nie miała mocnego zapachu, to od razu zaczęły mnie szczypać oczy. Także ciągle coś jest nie tak z tymi maskami w płachcie. Jeżeli chodzi o odczucia, to nie szczypała mnie, nie podrażniła, to bardzo duży plus. Nawilżenie powiedziałabym, że bardzo podobne co poprzedniczka, po prostu było ok, bez żadnych szału. Również była dosyć lepiąca się i jeszcze zerknę w podgląd, czy coś ominęłam. Chyba nie. Także lepsza była dla wrażliwej cery, ale żadnej nie kupiłabym ponownie. No, tak jak mówię, moim ulubieńcem jest zdecydowanie ta maska z Nacomi i ona jest genialna. Twarz jest mięciutka, nawilżona, taka mięsista, gęsta, a jednocześnie nie ma suchych skórek. Także ja ją bardzo lubię. Tak samo jak lubię to serum z kwasem hialuronowym z Eveline. Bah, jakie płynne przejście. Ono naprawdę mi się dobrze sprawdza. Już Wam mówiłam, że to jest serum wodniste, ale takiej bardziej rozpuszczonej galaretki niż taka typowo zwykła cieknąca woda. Jest troszkę gęstsze, ale nie oleiste i to mi się super sprawdza na mojej mieszanej cerze. Więc jeżeli lubicie takie serum, to ja mogę jeszcze serdecznie polecić, ponieważ kończę trzecie opakowanie, jestem już za połową, czeka na mnie gdzieś jeszcze czwarte w zapasie i myślę, że byłabym skłonna kupić kolejne, chociaż wprowadziłam teraz peptydy miedziowe, więc zobaczymy, czy znajdę jeszcze miejsce na coś takiego, bo on jednak zawiera kelatory, więc nie będę mogła po prostu tego łączyć. Natomiast nie wrócę do kwasu askorbinowego od Revoxa. Nie dlatego, że on był zły. No właśnie, bardzo dobrze mi się sprawdzał. Przede wszystkim widziałam bardzo szybko dobre efekty przy um, rozjaśnieniu tej twarzy, przy redukcji przebarwień.
Ale ostatnio, no już jakiś czas temu właściwie, Pondi zrobiła test z papierkiem lakmusowym i okazało się, że to serum ma drastycznie wyższe P H niż powinno mieć, tym samym to może nie działać, być już utlenione albo nawet szkodzić. Więc niestety, mimo że bardzo się lubiłam z tym serum, no to nie mogę Wam go polecić i sama również do niego nie wrócę. Myślę nad tym od Skintry, natomiast on jeszcze posiada kwas ferulowy i nie wiem, czy to na moją cerę nie będzie za dużo. Wspominałam Wam nieraz, że mam dosyć duży problem z przesuszaniem się ust. Właściwie one są wiecznie suche. To nie jest tak, że ja nałożę na noc maskę i rano wstanę, one będą nawilżone. Nie, one będą dalej suche. Także ja pomadek zużywam dużo. Ja naprawdę je zjadam i nie żartuję. <laughs> Mam trzy kolejne zjedzone. Dwa razy mojego ulubieńca z Tisane, chyba że to się jakoś inaczej wymawia, to możecie mnie poprawić, oraz z Natury, który miał jeszcze dodatkowy S P F dwadzieścia albo dwadzieścia pięć, więc to jest też fajna opcja na jakieś, um, wyjście, tak nawet na co dzień, jak chodzicie i potrzebujecie nawilżenia, to to się to sprawdzało. Jeżeli chodzi o Naturę, e, ten produkt był bardziej gęsty, w większej ilości przerzucał się na usta, mógł, e, w dużej porcji bielić, ale to ta gruba formuła jest właśnie, właśnie spowodowana zawartością S P F-u. Natomiast, e, no ta jest moim zdecydowanym ulubieńcem. Świetnie nawilża, przenosi się taką grubszą, ale nie obciążającą warstwą, nic nie bieli i jednocześnie właśnie dobrze nawilża. I stosowałam też ją przy braniu Izoteku i ona tak ze mną została. E, możemy przejść sobie teraz do S P F-ów, ponieważ ten produkt powinien już właściwie się znaleźć, e, w poprzednim projekcie Denko, bo już go zużyłam dosyć dawno, ale jakoś tak u mnie został i jako że co jakiś czas osoby pytają się o jakiś S P F, to mogę go serdecznie <laughs> odradzić. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, to, em, jest uwalony, bo gdzieś tam leżał i go odkopałam, ale formuła była cudowna, idealna. Satynowy mat, nie błyszczał się, przepięknie się nakładał, no bez żadnego problemu, po prostu jak zwykły krem nawilżający, żadnego bielenia, żadnego obciążenia, coś cudownego, pod makijaż perfekcyjnie. Nakładałam go też jako reaplikacja na makijaż, również bez żadnego problemu. Natomiast okazuje się, że on ma jakieś kontrowersje odnośnie ochrony. Ja tu na swoim opakowaniu mam jeszcze U V A w kółeczku, bo jak mówiłam, ono jest dosyć stare i tak leżało u mnie zakopane. Natomiast te nowe opakowania już go nie mają, ponieważ w ogóle Revox odpisał na maila jednej z dziewczyn, z jednej z influencerek, że oni nie robili podobno badań na właśnie U V A.
Więc to też oznaczenie zniknęło z opakowania i de facto nie wiadomo, jaki ten produkt ma ochronę. Dziewczyny spekulują, że coś w granicach S P F-u trzydzieści. To jest drastycznie niższa wartość i przypomina mi to troszkę aferę z Purito. Natomiast nie macie pojęcia, jak to mnie cieszy, dlatego że ten produkt być może przez zawartość parafiny powodował u mnie nasilenie wysypu trądziku, działał aknegennie, więc, e, no, po prostu go odstawiłam, skreśliłam i nie wróciłam do niego ponownie, mimo że wyglądał przecudownie. To właśnie, bardzo się cieszę, że on kiepsko chroni, więc nie muszę mieć żadnych wyrzutów sumienia, że perfekcyjna formuła nie jest dla mnie przez trądzik. Em, po prostu skreślam go bardzo przyjemnie. Em, jeżeli chodzi o inne S P F, to miałam też, tutaj mamy lekką emulsję z Basiclab, ale miałam również krem. Krem nie wiem, czy trafiłam na jakąś wadliwą formułę, ale był nie do użycia. Przepraszam, ale jego się nie dało po prostu nałożyć. Na suchą twarz, na jakąś esencję, emulsję, czy tam serum inne, em, czy na krem nawilżający. Nie dało się. Po prostu za każdym razem on się zaczynał potężnie rolować. Trzeba było z nim naprawdę bardzo szybko pracować i w małych ilościach. Jeżeli chcieliście później dołożyć kolejną warstwę, nie dało się. Wszystko się znowu zaczęło rolować. Był strasznie upierdliwy, tak naprawdę no, nie dało się go nałożyć na twarz, nie dało się go nosić, już nie mówiąc gdzieś tam o reaplikacji w ciągu dnia, bo to po prostu nie miało racji bytu. Jeżeli chodzi o tą lekką emulsję, to jest znacznie lepiej. Mamy tu wysoką ochronę, P P D bodajże czterdzieści pięć albo coś koło tego, mogę się mylić. Bardzo podoba mi się to opakowanie. Mamy tłok, więc ten produkt idzie do góry, tym samym nie zostaje nic po prostu w tym opakowaniu. Wiem, że ktoś kiedyś przeciął właśnie to opakowanie od, y, Basiclab albo od Bielendy i tam dosłownie nic nie ma. Takie opakowania świetnie działają, nie wpuszczają też za dużo powietrza. Y, same plusy, jeżeli chodzi o nie. Mm, natomiast ten S P F nie do końca u mnie się sprawdzał. Da się go nałożyć pod podkład, ale to nie jest mój ulubieniec. Głównie dlatego, że on dosyć mocno bieli i nie rozkłada się równomiernie. Jeżeli coś tam Wam zostanie gdzieś większa warstwa, na przykład tutaj we włoskach, na brwi, to osadzi się taki biały glut, trochę jakbyście nie domyły pasty do zębów, więc, em, no przez to on u mnie został niestety skreślony, jako że jest dosyć drogi. Szkoda, bo ochronę ma naprawdę wysoką i z przyjemnością bym go używała, ale no niestety mi się nie sprawdza, a z tym kremem to ja nie wiem, co się stało. Czy miałem jakąś wadliwą partię, czy o co chodzi, ale no był po prostu nie do użytku. I czy coś nam zostało jeszcze z pielęgnacji? Tak, krem pod oczy z Bielendy w serii z kwasem hialuronowym i pod oczy u mnie był za słaby, natomiast jeżeli szukacie takiej bardziej żelowej, delikatnej konsystencji pod oczy, to to jest bardzo dobra propozycja. Jego nakładałam też trochę na twarz, zwłaszcza pod makijaż, działał rewelacyjnie. Pod korektor dla mnie jest to za słabe nawilżenie, więc po prostu zamówiłam duże opakowanie już dedykowane do twarzy. Muszę się pochwalić, bo zużyłam też cztery produkty do makijażu, a u mnie to naprawdę dosyć długo schodzi. Pierwszym produktem jest kredka do makijażu, odcień Taupe z N Y X-a. To jest bardzo dobra kredka, zostawia taki pudrowy efekt, taki jak ja najbardziej lubię, troszkę jak cień do brwi. Natomiast dzięki temu, że jest bardzo precyzyjna, tu oczywiście mamy szczoteczkę, ale ten rysik jest naprawdę cieniutki, a tak naprawdę był cieniutki, więc możecie bokiem tej kredki wyrysować sobie pojedyncze włoski. Ja oczywiście się skupiam na tym, żeby wypełnić całą brew, żeby ona była jakoś w miarę symetryczna i ona się naprawdę dobrze sprawdzała. Czy do niej wrócę? Szczerze mówiąc nie wiem. Chciałabym jeszcze sprawdzić takie cieniutkie właśnie z Golden Rose i zobaczyć, czy ona też nie będzie taka pudrowa. W porównaniu na przykład do Eveline, Eveline troszkę się zachowuje jak coś w połowie pomada, w połowie kredka. Jest dużo bardziej gęsta, woskowa, a to jest, to było właściwie takie suche, przyjemne w nakładaniu. Więc jeżeli znajdę do niej zamiennik, to na pewno będę korzystać z zamiennika, bo jakoś za N Y X-em nie przepadam po tym ich programie Makeup Academy, jakoś tak to się nazywało. Brawa dla mnie, ponieważ również skończyłam puder z Gosha, mówię o tym różowym, udało mi się go wyjeść zupełnie do zera. To był taki fajny, matująco utrwalający puder, delikatnie wygładzający, natomiast mam po prostu pudrów z Gosha chyba jeszcze ze trzy w zapasie, więc ja nie wiem, kiedy ja to zużyję, może po prostu Wam wrzucę jakiś nowy na rozdanie i to będzie <laughs> najlepsza, e, najlepsze wyjście z tej sytuacji, bo jest tego za dużo. Sam puder, przyjemnie mi się go używało, ale chciałam już zużyć, żeby mieć po prostu czyściutko. Em, jeszcze jeden produkt, a nie, przepraszam, jeszcze został nam podkład z Eweliny Kosmetycznej, oczywiście w odcieniu zero pięć. W porównaniu do Lancome, którego mam dzisiaj, ten ma mniejszą trwałość, nie jest aż tak perfekcyjnie wygładzający, ale jako zamiennik to jest naprawdę dobra propozycja. Zresztą jego miałam pierwszego i kurczę, lubię ten podkład. Naprawdę go bardzo lubię. Gdyby miał jeszcze troszkę większą trwałość na mnie, ale wiem, że dużo osób nie narzeka na to, że on się źle nosi, więc to już jest kwestia mojej niestety problematycznej cery i no naprawdę będę musiała kupić ten z Lancome. Natomiast dzisiaj go mam i dalej mam wrażenie, że jestem troszkę za ciemna. Myślę, czy nie kupić troszkę jaśniejszego odcienia, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie ostatecznie. Przechodzimy do ostatniego produktu, zarówno z makijaży, jak i z tego denka. Jest to mgiełka Golden Rose. Nie macie pojęcia, ile ja po prostu ją zużywałam. Jeżeli chodzi o utrwalenie twarzy, to ono u mnie za wiele nie robi, po prostu scala ten makijaż i sprawia, że on nie jest tak pudrowy jak na początku, ale głównie używałam jej do moczenia pędzelków, żeby nałożyć błyski na mokro, na przykład w kącik. Także ona głównie do tego mi się sprawdzała i w sumie mogłabym ją bez problemu jeszcze dokupić, bo nie jest ani zła, ani jakaś rewelacyjna, po prostu tania, zwyczajna mgiełka. I właśnie do takiego moczenia kącików również świetnie mi się sprawdza. Um, mam jeszcze miniaturkę z Rare Beauty, która jest taka mocno nawilżająca i mam jeszcze coś tam, ale ten film nie jest o tym, co posiadam. Może kiedyś Wam zrobię taki większy przegląd toaletki z różnych innych kategorii, bo pokazywałam Wam tak naprawdę tylko moje palety oraz rozświetlacze. No właśnie, muszę znowu coś sprzedać z tych rozświetlaczy, bo kiepsko mi ostatnio poszło. Zrobiłam porządki i one dalej <laughs> leżą. Także dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się w piątek w kolejnym filmie. Dziękuję, do następnego.